I nad podwładnymi. Część z nich uciekła, a pozostali ukryli się w kanty... W kantynie. A ja chciałem wejść do kantyny. Oh fuck! To tam, no to już na początku gry była kantyna, więc... Tymczasem on sam zaszył się w psiarni, gdzie pozostał. On się ukrył w psiarni? Czyli to... O, nie wiem, on się w psa zamienił i uciekł? Proszę was. Y, tymczasem on zaszył się w psiarni, gdzie pozostałe przy życiu zwierzęta ma, mają mu służyć, mają służyć mu za ochronę. Nie miałem innego wyjścia, jak pójść za jego śladem, by móc ukończyć mój raport. Straciłem... Wrzesień. Straciłem poczucie czasu, ale Frisk wydaje się dobrze bawić. Bardzo związał się z psami. Codziennie opuszcza naszą kryjówkę w poszukiwaniu jedzenia, którym karmi na, następnie zwierzęta, mimo że, że część z nich dotknęła infekcja. U Friska pojawiają się dziwne symptomy. Staje się wrażliwy na światło, odstrasza go nawet najmniejszy błysk. Uwidoczniają się u niego skłonności charakterystyczne dla zwierząt. Ryje w ziemi i dłubie w ścianach, szukając sobie kryjówki. Podejrzewam, że nocą wymyka się z, psia z psiarni, być może nawet do kopalni. Ostatnio niektóre psy zostały w bestialski sposób zabite. No tak, to już wiemy, kto jest. Na pewno się lepiej poczuje, jeżeli już się dowiedział, że to jest jakiś człowiek zamieniony yy, w psa. Hm. Wpis numer osiem. Obserwuję Friska już dość długo i myślę, że mogę podsumować mój raport. Frisk jest pracownikiem bardzo wydajnym, ale zmuszony jestem podać wątpliwości jego zdolności właściwej oceny sytuacji. Pomimo, pomimo pokaźnego zapasu racji żywnościowej, zaczął jeść psie, psie mięso. Gdy zbudziłem się rano, na podłodze obok leżało ciało. Wyciągnąłem latarkę, obawiając się, że ktoś zabił Friska lub że on sobie sam odebrał życie. Tymczasem to właśnie jego zauważyłem kątem oka i uciekł i skrył się w cieniu. Ciało należało do doktora Robertsa, naukowca, który, jak sądziłem, uciekł do kopalni, gdy tylko wybuchła epidemia. Na jego brzuchu były widoczne ślady ukąszeń. Wyglądał, jakby ktoś go ciągnął jedne... E, jak, jakby ktoś go ciągnął ładny kawałek drogi. Oprócz tego wyrwał mu język. Wyrwano mu język. Zamierzam nadal obserwować Friska, zachowując jednakże dodatkowe środki ostrożności. Patrzcie, teraz się obejrzę, a to Frisk. A! Dobra, nie ma. <laughs> Frisk, jestem... Be jest tą bestią, która zabija wszystkie psy i do tego personel i jeszcze do tego robi dziury w ścianach. No tak, to już wiem, co mnie zabiło. Przy dziury, przy dziurze w, w ścianach. Y, to jest... No i co zrobiłem? Ale na serio nie wiem, co teraz zrobię. To było włączone, nie? Albo wyłączone? Kurde! Słyszałem coś. Shut the fuck up, dzięki. Poczekajcie. Co to było? Tablica rozdzielcza, instalacja.
Czekajcie. Nie, to było włączone, to teraz wyłączę. Dobra. Wychodzimy. Wygląda na to... Dobra, wygląda na to, że wyłączyłem elektryczność? Chyba ich porąbało. Może stąd mogę wyjść teraz? Nie mogę. Ej no. Nie chciałem wyłączyć. What the fuck? Nie pełzaj po ścianach. Ja pierdzielę. Jeszcze jest ciemno. <laughs> O, ty w dupę. A. No i ciekawe, jak ja teraz tędy przejdę, o co chodzi? Ja pierdzielę. Jak ja teraz tędy przejdę, jak ja teraz tędy przejdę? Ej no. No. Wtedy sobie się przebiegł. No wiem, że coś pełza po ścianach, ale... Może... Czekajcie, może ja coś mu rzucę. Tylko co mogę mu rzucić? No na pewno nie baterię, nie flarę. Ej no, ale co ja, ja, co ja teraz mogę zrobić? Uhu! Aha, to boi się światła, ej. No dobra, zgiń. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Jak tam przejść? Nie wiem, o co chodzi. Jak włączę, to to nie wyjdzie, bo to się boi światła. Widzicie? Ale za to jak wyłączę prąd, no to przecież to powinno się bać latarki. No dobra, no patrz. Dobra, wiem, wszystko wiem. No i to nie powinno wyjść, bo to boi się światła. Uhu! Ale głup, ale to jest głupie. Przebiegnę, przebiegnę. A. Co to jest, co to jest? No kurczę, to... Ja chcę zobaczyć chociaż, co to jest. Dobra. Nie wiem, nie wiem. Nie będę... Jak światło wyłączam, to widzicie, co się dzieje. Eee, nie wiem, jak to zrobić. No, ale chyba to światło musi być wyłączone, nie? Skoro tam się wyłączało. Flara. Ej, może flarę rzucę. I nie wyjdą, siódemka. Dobra, wiem, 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 wiem. Dalej, bo mi się flara skończy. Nie wiem, czy ona się skończy, czy nie.
Uhu. Przecież wy się boicie światła. Kurde. Kurde, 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 kurde. <laughs> Kurczę. Nie wiem, bo... Dobra, tutaj, tu, tu jest psiarnia. Dobra, idziemy. Nie boję się was, jeśli boicie światła, mam na, nad wami przewagę. Co tam jest? Tam nic nie ma. Dobra. Odważyłem się spojrzeć w dziurę. I tu gdzieś był ten pies okropny. Z którędy ja żem przylazł? Z którą żem ja przylazł? O, włączę latarkę, bo... Bo tak. Stąd. To ja podążałem za śladami, tak? Tak, no to tutaj nie byłem. A, a, a... Nie, to ja tu byłem. Czemu ja słyszę ciągle Friska? Tak, to jest Frisk. Na stówę to jest Frisk. Dobra, wiem, że zaraz to tu, coś tu strasznego będzie. Tak? Czy nie? Mam rację? Hello! Hello, straszne rzeczy! Odezwijcie się! Odezwijcie się.
Pokrwawione ciała!
Ja pierdzielę, znowu jakieś ciało, jakiś kark.
Wy ludzie jesteście jakoś tak zaprogramowani, żeby pakować się w najgorsze kłopoty. Ja tutaj stracę jakąkolwiek wrażliwość.
No nie moja wina, że... What the fuck? To ciało było przyklejone do sufitu? <laughs> Nie no dobra, to jest kolejne ciało widmo. No może nie kolejne. To jest ciało widmo, które sobie spadło przez sufit. A tutaj zamieniło się yy, w ciało niewidmowe i upadło na ziemię. No fajnie, fajnie. Czekajcie, bo ja żeby tędy przejść, to muszę włączyć zasilanie. Tak, już wiem, tylko że... Może, a latarką... No weź, no... Dobra, nie. Nie, nie, nie! Dobra, nie ogarniam. Nie ogarniam, o co chodzi z tymi dziurami. Dobra, jestem przy tym. Jezus, dopiero przy tym. Może jakiś azot? No nie. Jakiś azot, po co azot? Ja cię... Ej, tu coś jest bateria. O, fajnie. No, no zabierz mnie. Problem. Po co jest ta siatka? Do wybijania rytmu. Hehe. Hehe. E, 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 może coś jest... Poczekajcie, może coś jest na suficie. Ej, sorry, że ja tu już dziewięć minut chyba spędziłem. E, no tak, no dziewięć minut chyba spędziłem i jeszcze w ogóle tutaj nie mogę przejść. To znaczy przejść mogę, ale przy włączonym świetle, a to jest bez sensu. Nie ma tutaj żadnego coś do, do otwierania tych drzwi.
Beach please. Ślady, ślady. Ślady wyglądają jak... Yy, wszystkie takie same. Ślady są po prostu jakimś bruszem, pędzlem yy, użytym na teksturze. Dobra. To jest prymityw twórców gry. Ej, no weźcie się. Tak, wiem, że pełzę coś po ścianach. Tędy nie przejdę, a może coś... Belka, belka, belka. Ej, belka, coś się da z tobą zrobić? Co to za zapach? It's a beef. No i za zapach, może użyję azotu. Hu, hu, chyba się nic nie da użyć. E, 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 e. No tu kupę zrobię. Hmm, no tak. Ja nie dosłownie, że kupy zrobię, ale no nic nie zrobię, nie? Ej, tam. Ale tam. Skąd to? Dobra, zapalam to światło i idę. Nie będę się bawił. Idę do kolejnego pomieszczenia, tam gdzie są zarażeni. Będę się znowu zabawię z nimi, chociaż żaden, żaden zarażony mnie jeszcze nie gonił. Ej, a jak... Wiem co zrobię. Albo nie, to i tak nie będzie działać. Chciałem zatkać y, tą taką, tą, tą, tą butlą, kurde, beczką. Tą beczką chciałem zatkać te dziury takie te. Od... No ja tu byłem. Może tu coś... Nie, tu nic nie ma na pewno. Chciałem zatkać te takie dziury, y, co Frisk je wykopał. No. I tak to będzie, nie, nic by to nie dało, jeżeli on jakiś... Jak on robi sobie dziury w ścianach, no. A ja beczką bym zatkał, no proszę was. O, jak jakieś pomysły macie? Hej. A, no tak. Tu, tu już wychodzę z psiarni. Tutaj będę na schodach. Jak jakieś pomysły macie, no to mi piszcie w komentarzach po prostu. No. Będę bardzo zadowolony, jeżeli będę miał interakcję z widzami i sobie porozmawiam z nimi. Weźcie i możecie polecić kanał swoim znajomym, jeśli się wam podoba. No. Nie, ja nie namawiam do niczego, mam tylko dwieście pięćdziesiąt widzów. Jejku, tylko dwieście pięćdziesiąt widzów. Wyobraźcie sobie, ile ma taki Rok albo Rojo. Jezu, a ja ci nie mogę. Dobra, nieważne. Tutaj będzie zarażony. No like a ninja. Hello. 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 Ja wiem, że on tu przyjdzie. On zaraz powie, co to za hałas? No i koniec już po mnie będzie. Hello. Hello. Czemu mi serce zaczęło bić? W sensie, że w grze.
Fuck. Słyszałem. Dobra, kit z tym. Trzeba się ruszyć. Ej, ej. Powoli. Powoli, bo się rozpierdoli. Ej, ej. Zarażony. W laboratorium byłem. Hello. To jest to, to jest tamto, to, wiecie? Widzicie, nie? To jest to z drugiej strony jestem. To ja się przejdę tam. Spokojnie. Chill out, bitches. Chill out, bitches. Bitches. Jak to Roy opowiada? Tarcza szmato! Nie, no dobra. Nie, nigdy nie będę taki fajny jak on. Aha, to jest to. I co ja mogę zrobić tutaj? Zią. Psiarnia pomieszczenia. Przecież ja wszędzie byłem. Jezus, co ja mogę zrobić? Ja wszędzie byłem. Tutaj zaraz będą łazić e, ci z latareczką. Kut kutafony. Spokojnie, spokojnie. A poczekajcie, idę się jeszcze rozglądać na mapę. Uhu, hu, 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 hu. No, potrzebna jest karta, no. Ej, no właśnie, bo ten zarażony ma kartę, nie? To, to ja muszę mu jakoś tą kartę zabrać. Tak, oszczędzam czas, to znaczy tracę czas, wiem. Dobra. Ja jestem tu. Tu jestem. Tutaj mi żaden zarażony nie przyjdzie. Jest dobrze. No przecież tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu byłem. Nie, no dobra, tu stąd przyszedłem. To, tu też byłem. T R G, stacja naukowa, dobra. Yy, a tu są jakieś pomieszczenia jeszcze różne. O ja cię nie mogę, a wszystkie chyba są pozamykane. To znaczy chyba są wszystkie pozamykane, bo jakbym tutaj poszedł, tu, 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 patrzcie ile jest pomieszczeń. Jejku. Będzie jedno otwarte, to, to, to jeszcze jest drugie. Dobra, to jestem tu. To idę tam. I tak jakby cały czas prosto. Dobra. Zarażeni! Yy, zarażeni nadchodzę! Dobra. Już nie kozacze. Ej, przecież... Jak to było? Tu... Tu jest pomieszczenie badawcze, nie? No to teraz prosto. Hello. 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 Idziemy prosto, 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 prosto. Hello. Hello. Cały czas prosto, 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 prosto. No nie. I saw the latarka. Jeszcze tam będzie z tyłu zaraz drugi. Hello. Bitch. Zniknął.
Nie słyszysz nic, nic nie słyszysz? Mogę wejść? Mogę. Dobre! Dobre! Like a ninja again.